Witajcie w drugim odcinku w grze Epoka Lodowcowa 2 Odwilż. Okej, zbieramy żołędzie, tego pokonać musimy, no musimy, dobra, L. Takim kręciołkiem go sobie rozwalimy. Troszkę tych żołędzi, tu jest kolejny. Żołędzie, żołędzie. Okej, skaczemy. Z kwiatuszek sobie życie uzupełnimy. Zbieramy sobie te płatki, jeszcze jeden, już mamy full 50. Witam na Pingwiniej Górze, tylko gracz, który doskonale opanował wszystkie umiejętności, dostanie się na szczyt. To idziemy. Ja dotrę na sam szczyt, bo opanowałem doskonale wszystkie umiejętności. Nie chciałem mi się go zabijać, bo po co? I tak nic z niego nie mam, a szkoda czasu na niego. Idziemy, idziemy. Idź stąd, robalu. A, na nim sobie skoczyłem, dobra. Idziemy sobie tutaj. Ups, spadłem. A nie, <clears throat> dobrze, że spadłem, bo tu pewnie trzeba iść. Okej, idziemy sobie tu. Żołędzie. Tu jest szczelina, bo taki jakby ten wiatr czy coś widać. Okej, przechodzimy sobie przez tą szczelinę. Kwiatków tych nie zbieram, mam na full. Żołędzie. Łoż, kurczę, chciałem sobie przyspieszyć. O, mam chociaż kasztana zdobyłem. Gdzie ja muszę tego się teraz wracać dużo? A, tutaj jest. Dobrze, że niedaleko, wisienki. Dobrze, że tylko kawałeczek. No właśnie, to nam się udało. Wspinając się możesz natrafić na schody. Jeśli tutaj się usunie ziemia, będzie ci łatwiej wrócić, jeśli opadniesz od ściany. Aha, dobra, rozumiem. <clears throat> A, to jest ta śliska ściana i ciągle trzeba PPM wciskać. I skaczemy sobie nad nim i biegniemy do przodu. Oby jak tam najszybciej. Idziemy ciągle PPM, PPM, tarzamy się na samą górę. No i tutaj koledzy wystąpią. Co tu mamy? Escape. Naciśnij raz, aby wybrać kierunek. Drugi raz, aby wybrać tor kuli. 100 punktów zapewni ci zwycięstwo. Enter. Aha, to trzeba w kręgle tak jakby grać. W pingwinie kręgle. O, troszkę mi nie pykło. Ale to co? Trzeba zdobyć 100 punktów. Postaramy się zdobyć. Mam na razie 6 punktów. O, to już teraz będę miał 10 punktów, bo kolejnych strąciłem. <clears throat> Na razie pisze 6, ale to pewnie zaraz się zaktualizuje, bo tam po prawej stronie pisało, że dyszka. O, jest, wszyscy, a fajnie nogami przebierają. <laughs> To fajne to jest. Strike. <clears throat> Już mamy 30 punktów. A trzeba zdobyć 100. No to już jest sporo punktów. Spokojnie, powinno mi się udać. Damy radę sobie.
Tutaj są jeszcze kolejni, kolejni, kolejni. Strajk, kolejny i znowu nogami wszyscy naraz przebierają. Strajk, strajk, strajk. Już mamy 50 punktów, już mamy połowę. I znowu strajk, znowu wszyscy przebierają tymi nogami. <laughs> Mamy 60 punktów. Już mieliśmy dwa strajki z rzędu i to jest właśnie trzeci strajk z rzędu. Nieźle mi idzie. Potrójny strajk. Czy będzie poczwórny? Nie ma poczwórnego strajka. Ale peszek. O, już mam 112 punktów. Już tak nieźle. Tam mi nie pykło, ale tak fajnie, ładnie zakręciłem na lewo. Ładnie mi wyszło, wszystkich strąciło. 122 punkty. Niezły wynik. Jeszcze mamy ileś tam rzutów dużo. Uda nam się spokojnie. Czy już nam się udało, więc nie ma co się martwić. Już mamy zwycięstwo pewne. Okej, już 134 punkty. Kolejni poszli. Teraz uda mi się wszystkich. I jest, udało się. Ile już tych punktów tu będę miał? 144 mam, bo tam się jeszcze nie zaktualizowało. Okej, kolejni strąceni. Teraz to już mam 156 punktów. I teraz... Ups, nie pykło mi troszkę. A nie, jednak się udało, wszystkich strąciło, bo jeden od drugiego poszedł. No i strącili się wszyscy. Dodatkowa kula. 160 punktów już mam i będzie teraz... Uj, nie udało się. Wszystkich. 164 punkty na koniec. Niezły wynik. <clears throat> Wygrałeś, zdobyłeś 164 punkty. Okej, pomijamy to. Mam coś wczytywanie, ładuje się nam. I co teraz my musimy sobie zrobić? O, znowu nie widać było, że jest tu tak wysoko. Hehe. Ratunku. A, to co ja z tej górki mam tak się starzać na sam dół? Weszłem na tą pingwinią górę i teraz muszę się starzać. 7000 punktów muszę zdobyć. Aha, za tą przejechaną bramkę 100 punktów. Za każdego żołędzia 10 punktów. To okej, trzeba 7000 aż zdobyć. Na razie już mamy ponad 1000 punktów. Ale to łatwo będzie zdobyć. Jeszcze jak wszystko trasa, żeby była długa. Konaty teraz trzeba tych takich unikać.
Uda mi się, uda. Unikłem ładnie, pięknie mi się udało. Kolejny. O, minus 150 punktów jest, jak się trafi w takie coś. Aha, okej, już będę wiedział jak coś. Będę starał się unikać. Już mam punktów 2850. Oj, minus, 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 niestety. Dobra. O, skaczemy sobie jak małpa jakaś. <laughs> Aha, teraz trzeba WSD, doskonale, doskonale razy 2, doskonale razy 3, doskonale razy 4, doskonale razy 5. Zgadłem. <laughs> Ileś tam punktów za to dostałem, nie zobaczyłem dokładnie. Nie zdążyłem. Ups, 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 jeszcze troszkę pukłem, ale jakoś tam udało się, nie było aż tak źle. <clears throat> Mamy już prawie 4000, już jest ponad 4000 punktów. Już jest prawie 5000 tych punktów. O, zagapiłem się na punkty i strąciłem tamto. Dobra. O, za kasztana 200 punktów się dostaje. A, no to nieźle. Muszę za kasztanami się uganiać, coś tam poszukać. Znakomicie, doskonale, doskonale. 2, 4, 5, 6. 430 punktów. Ja już ponad 6000 punktów, to 7000 zaraz będę miał. Uda mi się zdobyć leciutko. Kasztan, kasztan, kasztan. Jest kasztan zdobyty. Już jest ponad 7000, o kolejny kasztanik. Ło, tam są kolejne dwa kasztany. Jest, udało mi się ich zdobyć. Już mamy 8000 punktów. To kilka żołędzi. I znowu sobie będziemy skakać jak małpa jakaś. Góra, dół, tak, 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 tak. Uuu, już mi się pomyliło. Mało punktów. 340 mi tam się pomyliło troszkę. Ale dobra. Wow. Ja jakoś wyszłem tutaj z tego. I ups, ups, ups. No ile teraz strąciłem? Kasztan, kasztan. Tam był kasztan. Pominąłem go troszkę. Ale to co? <clears throat> Staramy się jeszcze dalej, dalej. O, kasztanik. O, ponad 10 tysięcy punktów. Ja, dobra. Skaczemy sobie. Okay, pomijamy to. Znowu wczytuje się nam. Co my teraz musimy tutaj zrobić? Na tej lince będziemy się. Użyj pnącza, aby przeskakiwać duże szczeliny. Skocz na pnącze, żeby je złapać. Aby puścić pnącze, naciśnij spacja jeszcze raz.
I hop się. Ups, ledwo co, ale się udało. Bo mogłem dwa razy wcisnąć spację, a raz wcisnąłem, jak skakałem. Nie chce mi się tych pokonywać. Kurczę, teraz on mnie uderzy. Dobra, L. Padaj. Kopiemy PPM, PPM, PPM. Wykopaliśmy sobie wisienkę. Idziemy tutaj, co mamy? Czy są żołędzie jeszcze? Chwila, chwila, bo tam chyba coś jeszcze było. Tu jakiś kwiat jest, nie wiem. Dobra. I skok, i skok. Dobra, teraz tutaj tędy, tędy, tędy. Tu jeszcze był jeden żołądź. O, tu jest orzech. Tam biegnie jednak. Dobra, L. <laughs> Się skulił. Dobra, giń. Ale zaraz to sobie wykopiemy. Tego orzeszka. Mam jeden orzech na trzy, muszę orzechy pozbierać. Okej, więc sobie pozbieramy te orzeszki. Kamerę troszkę obrócimy, dobra, ganiamy sobie, ganiamy. A w wodzie też mógłby być. PPM się zanurzało. Aha, tak o się nurkuje. A nie ma w wodzie, nie ma. Okej. Idziemy tutaj. Kasztan, tu jakieś żołędzie. Żołędzie, żołędzie. Jest tutaj dróg sporo dosyć. Nie wiadomo, którędy iść. Tu był jeszcze żołądź. O właśnie, też czym? Shiftem można wywąchać, ale na razie nie ma tego zapachu nigdzie. Za daleko jestem od tego. A, na te grzyby się nie mogę nadziać? Nie, że ta małpa mnie uderzyła, tak? Czy co? Nie wiem. Dobra. A, tam od góry można przejść. Jakiś ptaszek, on mnie atakuje? Czy co tam jest? Kolejna małpa. Skaże się od przedmiotów, aby sięgnąć wyżej. Ha, trzymaj przycisk spacja, aby on się jeszcze wyżej.
A tam jest orzeszek. To go zdobędziemy, oczywiście, że tak. Jak nie, jak tak. I hop siup, i hop siup. Mamy orzeszka. Super. Teraz chyba trzeba zejść. Tutaj coś jeszcze jest. Tam była jakaś szczelina. Jak tam wleźć? Tu była szczelina. A na razie nie mogę pewnie przejść, bo trzeba te trzy... Kurczę, coś mi tam goni. Trzy te trzeba zebrać. Te orzechy właśnie. Tam jeszcze coś jest. Kurczę, kamerę muszę troszkę obrócić. Skokniemy sobie tutaj, się porozglądamy troszkę. Tam jakiś tam był ten misiek sobie. A tam jak wskoczyć? Mogę. Nie wiem. Jak ja muszę sobie wymyślić. Chyba że tam jednak mogę przejść, bo nie patrzyłem, czy mogę przejść. Spróbujmy. Okej, przez tą szczelinę. O, a jednak mogę. Źle myślałem wcześniej. Koło tego miśka takiego teraz będę tutaj. Gdzie ja jestem? O, jest orzech trzeci. Mamy sobie orzeszka. Małpa tam mi go zabrała, ta? To idziemy. Ja tutaj tabliczka leśnych małp. Pokaż małpom, który urządzić, zanim upłynie czas. Można dać twój orzech. Jak strzelać mam w nich? A, kamieniami. 2 na 25 dopiero. Dawajcie więcej małp, bo to mało ich tutaj jest. No dawaj, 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 małpiszonie. Strzelamy za pomocą lewego przycisku myszy, czyli LPM. Już mamy 10 na 25. No i jeszcze mamy pół minutki. Już mamy, teraz będzie 13. Tutaj mamy 15, 16, 17. Jeszcze tak, tak, tak. Już mamy 10 sekund, jeszcze dwie małpiszony jakoś tutaj. Ostatni małpiszon. Jest, udało mi się. Teraz niech mi orzecha oddadzą. Jest, mam orzeszka mojego. <laughs> Jak tańcował sobie. Mamy orzeszka.
Teraz szczelina jakaś tam. Chyba muszę się wycofać teraz raczej. No raczej przez tą szczelinę muszę się cofnąć. Bo raczej po tych gałęziach skakać nie będę. Idziemy sobie tutaj tędy. Cofniemy się. Mamy już 3 orzeszki na 3. Dobra, gdzie to teraz było? A w drzewie było gdzieś chyba. Tak? Dobrze mówię? Są kamyczki. Sobie uzupełnimy troszkę życia. Tutaj nie wskoczę. Nie, jednak sobie wskoczę. Nie. LPM wciskałem zamiast PPM. Kop, kop, kop. Jakieś te. Zdobyłem jakąś jagodę czy coś. To może o tam jest jakaś ta szczelina. Zaraz idziemy. Kurczę, kamera jak mi się... Co to za kamera mi się zrobiła? Ups. Chwila. Gdzieś poskaczę. O, dobra, gdzieś tam wpadłem czy coś, nie wiem. Tutaj jest ta szczelina? Nie, też nie. Tu gdzie jest ta szczelina w końcu? Nie wiem, gdzie ja mam teraz iść. Stąd to ja przyszedłem chyba, że się jeszcze dalej muszę wrócić. Zaraz zobaczymy. O, piszą mnie goni. Dobra, przepłyniemy sobie. Ale do góry, płyń do góry. Aj, to takie pływanie to tam. Lepiej o, sobie poskakać o właśnie taką. Idziemy sobie tak. Tu i tu. O, tu jest szczelina. No i się tarzamy do tej szczeliny. Jesteśmy już gdzieś u góry na jakimś drzewie teraz. O, tu jest ta. Takie te liany. Myślałem, że już mi się tam nie uda wskoczyć. Myślałem, że już spadnę. A teraz tu liana, ta? Liana, liana, liana. Nie, to nie tu. A kamerę obrócimy troszkę. Tutaj. I hop, siup, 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 da. Jeszcze jest żołądź, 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 żołędzie. I skaczemy. I tutaj teraz. No i gdzieś doszliśmy sobie. Przez kolejną szczelinę przechodzimy. I wczytywanie, wczytywanie. Dobra, na tym zakończę ten odcinek. To dzięki za obejrzenie. Pozdrawiam, cześć.